Proszę Państwa, no mało mądrością rządzony jest świat, a nasz nieszczęśliwy kraj to już specjalnie jeszcze mniejszą niż reszta świata. Mamy akurat problem taki, że w Stanach Zjednoczonych jest wałkowana w kongresie ustawa, nazwijmy to o Holokauście, która w przypadku jej uchwalenia i podpisania przez prezydenta Trumpa stworzy rządowi Stanów Zjednoczonych pozory legalności dla wywierania na Polskę nacisków, żeby Polska zrealizowała żydowskie roszczenia majątkowe. Niebezpieczny jest zwłaszcza punkt trzeci tego projektu, który stanowi, że przychody z własności bezdziedzicznej, bo takiego sformułowania ten projekt używa, mają być przeznaczone na wspieranie ocalałych z Holokaustu, a ocalały no to jest każdy, kto żyje, bo jak żyje, to ocalał, to jasne, na finansowanie edukacji o Holokauście i na inne cele. Z brzmienia tego punktu trzeciego wynika, że ta własność bezdziedziczna musi być jakoś wyodrębniona, choćby po to, żeby wiedzieć, jakie przychody przynosi, no i musi ktoś nią zarządzać, żeby te przychody rozdzielać. To chyba też oczywiste. To oznacza, że w przypadku zrealizowania y, tych roszczeń będziemy mieli tutaj y, środowisko żydowskie, no bo to ono będzie zarządzało tą własnością wyodrębnioną, które w ten sposób z dnia na dzień zostanie obdarowane majątkiem wartości szacunkowej sześćdziesięciu, może nawet sześćdziesięciu pięciu miliardów dolarów. To oczywiście sprawi, że to środowisko zyska status szlachty w stosunku do mniej wartościowego narodu tubylczego. Przywódcy, wielu przywódców osobistości z Polonii amerykańskiej podjęło desperacką próbę lobbowania w tej sprawie, to znaczy przekonania czterdziestu ośmiu kongresmenów tworzących Komisję Spraw Zagranicznych Izby Reprezentantów, żeby nie nadawali tej ustawie dalszego biegu, to znaczy, żeby zablokować jej uchwalenie. No i ten lobbying z polskiej strony spotkał się z kontrlobbingiem. Otóż stacja telewizyjna T V N, którą podejrzewam o niebezpieczne związki ze starymi Kiejkuty, Wypuściła kilka dni temu taki materiał nakręcony prawie rok wcześniej z okazji urodzin wybitnego przywódcy socjalistycznego Adolfa Hitlera. Jak wiadomo, Adolf Hitler obchodził urodziny w kwietniu, no więc mniej więcej w tym czasie został nakręcony program pokazujący, jak to naziści polscy fetują urodziny Adolfa Hitlera. Podejrzewam, że ten program mógł być zainscenizowany przez T V N i, i konfidentów wojskowych służb informacyjnych, którzy tam posłużyli w charakterze statystów. Dlaczego tak podejrzewam? Otóż, proszę Państwa, przypomnę, że w roku dwa tysiące trzecim Centralny Komitet Żydów w Niemczech zwrócił się do rządu niemieckiego z żądaniem delegalizacji partii politycznej N P D, jako tam nazistowskiej, czy faszystowskiej, czy neofaszystowskiej. No i rząd niemiecki posłusznie skierował tę sprawę do Trybunału Konstytucyjnego w Karlsruhe, który zaczął sprawę badać. No i co się okazało? Okazało się, że N P D zdelegalizować nie można, dlatego że wszyscy członkowie kierownictwa tej partii byli agentami Urzędu Ochrony Konstytucji. Krótko mówiąc, został, została ta partia utworzona przez agentów Urzędu Ochrony Konstytucji, którzy napisali program i tak dalej, i tak dalej. No więc jak w Niemczech takie rzeczy się zdarzają, to cóż dopiero w naszym nieszczęśliwym kraju, jak to poeta mówi, w urzędzie dają broń i władzę, a wkoło kraj jak zachód dziki. No i, i, i T V N wyemitował na antenie ten program kilka dni temu, akurat w momencie, kiedy Pol-, Polonia amerykańska lobbuje desperacko w Ameryce, żeby nad-, zablokować tę bardzo niebezpieczną dla Polski ustawę. No i widać wyraźnie, że Stare Kiejkuty musiały dostać zadanie, wiecie, rozumiecie, tam napiwek dostaniecie i tak dalej. Kolejny napiwek, bo to pierwszy napiwek to był za tajne więzienia C I A w Starych Kiejkutach właśnie, gdzie tam amerykańscy specjaliści oprawiali tych delikwentów, a nasze Stare Kiejkuty stały na świecy i pilnowały, żeby nikt im tam nie przeszkadzał. No i T V N wyemitowała ten odgrzewany kotlet jako rewelację. Natychmiast tutaj klangor wybuchł na czternaście fajerek. No i charakterystyczne jest to, że rząd który rząd Prawa i Sprawiedliwości, podobnie jak prezydent Duda, który w sprawie tej ustawy czterysta czterdzieści siedem nabrał wody w usta i nawet palcem nie kiwnął, żeby, czemukol-, żeby temu niebezpieczeństwu zapobiec, co wynika z odpowiedzi na interpelację, z odpowiedzi Ministerstwa Spraw Zagranicznych na interpelację posła Roberta Winnickiego, który w tej sprawie zadał pytania, czy rząd komuś obiecał, czy Polska była naciskana i tak dalej. Odpowiedź z Ministerstwa Spraw Zagranicznych najłagodniej można nazwać wymijającą, ale wynika z niej, że rząd nie kiwnął palcem w tej sprawie, żeby temu niebezpieczeństwu zapobiec, a mógł kiwnąć palcem jeszcze w roku dwa tysiące czternastym, kiedy to w czerwcu przyjechał do Warszawy prezydent Barack Obama, żeby nam powinszować, że Polska znowu podjęła się niebezpiecznej roli amerykańskiego dywersanta na wschodnią Europę. Dwukrotnie mówiłem wtedy na antenie Radia Maryja, że owszem, dobrze, podjęliśmy się tej roli, to już stało się. Dobrze czy trudno, to zależy od punktu widzenia, ale w takim razie powinniśmy poprosić prezydenta Obamę o dwie przysługi wzajemne. Pierwszą między innymi taką, żeby rząd amerykański obiecał Polsce, i to oficjalnie, że nie będzie wywierał na nią żadnych nacisków w sprawie realizacji żydowskich roszczeń majątkowych. Okazuje się, że ani prezydent Komorowski, ani prezydent Duda, ani premier Ewa Kopacz, ani premier Beata Szydło, ani premier Morawiecki nie kiwnęli w tej sprawie palcem. Co więcej, ta zmowa milczenia rodzi podejrzenia, że poczynili jakieś obietnice i tylko opinia publiczna polska w, do ostatniej chwili będzie trzymana w tej sprawie w nieświadomości. No i dlatego nawet nie ośmielili się pisnąć słówkiem. Natomiast w sprawie nazistów tych wykrytych rząd natychmiast dał się wkręcić w tę aferę. No i tam pomstuje tam tych nazistów, że trzeba ich zdelegalizować i tu ksiądz Sowa nawet tam się odezwał. Nie wiem, co ten ksiądz Sowa robi, bo naprawdę trochę <laughs> trzeba by chyba go tam prześwietlić, z czego on właściwie żyje, no bo chyba nie z intencji mszalnych do diabła. Kto, jaki przytomny człowiek by zamówił mszę świętą u księdza Sowy? Przecież to świętokradztwo ewidentne. Także wydaje mi się, że ksiądz Sowa tutaj, no nie wiem, może ma jakichś penitentów i potem tym ubekom opowiada, co mu tam na spowiedzi zeznali. No po prostu, no ale mniejsza z tym, niech tam Pan Bóg się nim zajmie. Mam nadzieję, że trafi do piekła i przez cały czas będzie go bolało.
No ale wróćmy do rządu. Otóż jest to szczyt głupoty, dlatego że rząd jak gdyby nie zdawał sobie sprawy, że dając się wkręcać w tę aferę, tym samym przyznaje przed międzynarodową opinią publiczną, że w Polsce jest jakiś problem z nazistami. I to robi na kilka dni dosłownie przed przyjazdem do Polski sekretarza stanu Tillersona. No, naprawdę małą mądrością rządzony jest ten świat, a Polska w szczególności. A najgłupszy to jest pan minister Brudziński, który tam lata wykrzykuje, że będzie dusił tych nazistów gołymi rękami. No po prostu rozpacz człowieka ogarnia, jak obserwuje te występy naszych umiłowanych przywódców. Bardzo możliwe, że przy tej okazji zostanie, zostanie zdelegalizowana albo w każdym razie przetrzepany cały ruch narodowy. Tu już pojawiają się głosy, żeby O N R zdelegalizować i tak dalej, i tak dalej. Otóż, proszę Państwa, chciałbym przypomnieć, że w naradach w Magdalence brał udział Lech Kaczyński jako osoba, no tam byle kogo nie wpuszczano, tylko osoby zaufane generała Czesława Kiszczaka. W związku z tym no, Kukuniek tam był, Michnik, drogi Bronisław i tak dalej, znany z postawy służebnej Tadeusz Mazowiecki, no i Lech Kaczyński. No i jak to tam wynika z późniejszych wynurzeń, na przykład Stefana Bratkowskiego w Gazecie Wyborczej, kiedy odpowiadał na list Stanisława Jankowskiego Agatona, dlaczego tu komuchy się tak panoszą w Polsce, to wyjaśnił w przypływie szczerości, że no właśnie dlatego, że takie ustalenia były tam w Magdalence, między innymi takie, że tu żadnych ekstremistów nie będzie. No więc widać wyraźnie, że Prawo i Sprawiedliwość, a konkretnie nasz naczelnik państwa, może tu wykonywać jakieś zadanie po prostu i ta, że tak powiem, nieprzejednana wrogość i to wkręcanie się w aferę rozpętaną przez starych kiejkutów, no, rodzi najgorsze podejrzenia, że przed zainstalowaniem tutaj szlachty jerozolimskiej, która dostanie ten majątek, te sześćdziesiąt pięć miliardów dolarów w nieruchomościach, trzeba trochę przetrzepać szeregi ich potencjalnych przeciwników, właśnie takich narodowców. Tam żadnych narodowców tu być nie może, tu będą same internacjonały. No i widać, proszę Państwa, co się tu wyprawia.
ponieważ tam jedna posłanka została podstępnie zwabiona przez Prawo i Sprawiedliwość, tam przekupiona jakimś stanowiskiem rządowym, no to nad P S L-em zawisła groźba, że utracą liczbę posłów, żeby mieć klub. No i tutaj Misiek Kamiński, ten, który jeszcze do niedawna tylko zewnętrznie był podobny do prosięcia, wzmocnił klub Polskiego Stronnictwa Ludowego jako chłop z Marszałkowskiej. No widać, proszę Państwa, że najcięższa jest dola chłopa, to jasne, a chłopem jest każdy, chyba że jest babą. No, w związku z tym obok Miśka Kamińskiego mogliśmy zobaczyć, ja myślałem, że to już jest passé, a tu patrzę, pan Janusz Onyszkiewicz, który nawet posłem nie jest, tam wzmacnia jako europejski demokrata, wzmacnia Polskie Stronnictwo Ludowe. No widać, że minister, ministrowicz, pan Kosiniak-Kamysz niedługo jak, jakiegoś konia incitatusa tam wprowadzi do Sejmu albo i do Senatu. Precedens, jak wiadomo, jest. Kaligula właśnie wprowadził konia jako senatora, nawet przyznał mu, przydzielił mu klacz na żonę na, imieniem Penelopa, no więc wszystko jest przed nami. Jeszcze Klub Polskiego Stronnictwa Ludowego może <laughs> być najbardziej egzotycznym klubem parlamentarnym, a tam jeszcze zdaje się, że i wielce czcigodny Stefan Niesiołowski, i wielce czcigodny pan Protasiewicz, no to tam tych europejskich demokratów też się przyczepiają, bo to oni niby P S L ratują, ale trochę tak przypominają tych, co to przylepiają się do burty statku i krzyczą płyniemy. No więc to widać wyraźnie, że naszą scenę polityczną czekają przetasowania. Stare Kiejkuty najwyraźniej położyły lachę, czy kładą lachę na Nowoczesną i Platformę Obywatelską, no bo widać wyraźnie, że ani pan Schetyna, ani ta pulchniutka pani Lubnauer prochu nie wymyślą, więc rzeczywiście po głębokiej rekonstrukcji rządu od razu dały się zauważyć objawy zwijania parasola ochronnego nad tymi partiami nieprzejednanej opozycji, bo T V N, stacja, którą podejrzewam o niebezpieczne związki ze starymi kiejkutami, pryncypialnie ich skrytykowała za brak pomysłowości i tak dalej, za dziadostwo, no i później jeszcze był ten blamaż z głosowaniem na sprawie aborcji. Także widać wyraźnie, że Stare Kiejkuty postanowiły warząchwią zamieszać w tym garze z bigosem hultajskim. No i z tych pozostałości, co tam się wymiesza z tej masy upadłościowej, ulepią jakąś nową partię, na przykład pod nazwą Róbmy sobie na rękę. No i naród, uradowany naród natychmiast obdarzy tę partię zaufaniem, a z kolei płomienni dzierżawcy, to, to się tyczy obozu zdrady i zaprzaństwa, a z kolei obóz płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm wyaresztuje wszystkich narodowców i w ten sposób zabezpieczy się przed powstaniem jakiejś alternatywy z drugiej strony. Widać wyraźnie, że przed spodziewanym zafundowaniem naszemu nieszczęśliwemu krajowi szlachty jerozolimskiej trwają przygotowania do przetasowań na politycznej scenie. Proszę Państwa, wiosna na pewno nie będzie nasza. Czyja będzie, no to zostanie nam to objawione w stosownym momencie, ale na pewno nie nasza.